Witam widzów i słuchaczy kanału Po kolei z Kuleckim. Obok mnie trzy lampy, które łączy wspólna historia. To lampy od pana Marka. Dwie z tych lamp już były prezentowane w finalnej swojej postaci. Pierwsza, za którą się zabrałem, to była ta lampa w środku. Lampa z wytwórni Sygnały Gotartowice. Prawdopodobnie wyprodukowana pod koniec lat 30. w Gotartowicach w Polsce. Lampa sygnałowa, czyli taka, którą się montuje na wskaźniku kolejowym z pomarańczowym filtrem. U mnie ona uzyskała jeszcze LEDowy wkład. To jest bez ingerencji w konstrukcję lampy. W każdej chwili ten LED można wyjąć ze środka i wstawić z powrotem Brenner, czyli naftowy palnik. Druga lampa, za którą się zabrałem, to była lampa ta z wytwórni Bernhardflieck z Hanoweru. Z tego, co mi wyjaśnili widzowie kanału Po kolei z Kuleckim, to jest lampa wyprodukowana w październiku 1913 roku. One są do siebie bardzo podobne, obie to są lampy sygnałowe. Są pewne różnice techniczne, ale generalnie takie lampy były robione wedle tej samej specyfikacji, niezależnie od tego, czy w Niemczech, czy w wolnej Polsce. Po prostu po co zmieniać coś, co jest dobre, sprawdzone, pewne, działające. Standaryzacja na kolei, zwłaszcza pomiędzy zarządami, jest wyzwaniem i jest potrzebna po to, żeby tabor, sprzęt mógł być wymieniany, mógł krążyć, jeździć. No i widać to wyposażenie kolejowe, w tym przypadku lampy, ono też podlegało pewnej standaryzacji. Te mocowania, które się tu znajdują, one są kompatybilne ze sobą. O tych lampach opowiadałem już, o podobieństwach, o różnicach. No i została trzecia. Ta trzecia pojawiła się na chwilkę w odcinku z garażu, gdy pokazywałem, jak spędzam wolny czas. No i oto jest. Oto jest lampa, która jest dużo większa. To jest taka lampa znacznie potężniejsza od tych dwóch obok.
Ona nie jest kompletna, nie ma w środku odbłyśnika, ale dzięki temu widać całą tę wewnętrzną strukturę tego urządzenia. Widać zbiornik na naftę, który został pomalowany. Wstawione zostało szkło, cylinderek szklany. Wyczyszczony został ten element, w którym mocujemy knotek, sam ten palnik. Szkło ta lampa ma przezroczyste i tak ma być, dlatego że to jest lampa semaforowa. To jest lampa, która była mocowana na semaforach kształtowych i ona też ma inne zamocowanie, dużo większe, potężniejsze, jest większa, masywniejsza. W odróżnieniu od tych lamp, ta była używana w sposób ciągły, dlatego że te lampy, one stały gdzieś w jakimś składziku, magazynku i czekały na moment, kiedy będą potrzebne. Natomiast ta lampa, która była zamontowana na semaforze, na słupie semafora albo tarczy ostrzegawczej, ona była odpalana każdego wieczoru. Kiedy zapadał zmierzch, semafor kształtowy trzeba było oświetlić. I do tego właśnie służyła taka lampa. W związku z tym, gdy ją rozmontowałem, ona była w środku porządnie okopcona, no bo ona służyła. Rzeczywiście te lampy używane były od czasu do czasu. Niektóre z nich miały takie parszywe szczęście, że nigdy nie zostały wykorzystane, bo po prostu stały w magazynie. Jeżeli nigdy nie były potrzebne, no to po prostu nigdy nie zostały uruchomione. A ta lampa każdej nocy świeciła jakim światłem? Światłem białym, przezroczystym, przez zwykłe, przezroczyste szkło. Dlatego, że kolor brał się z tej przysłony, która się poruszała razem z ramieniem semafora albo razem z tarczą ostrzegawczą. Czyli lampa sama świeciła przez przezroczyste szkło, ale to przed tą lampą znajdował się filtr. Albo czerwony, albo zielony, jeżeli to było górne ramię semafora, pomarańczowe albo ślepe, zasłonięte, jeżeli to był semafor dwuramienny, bo jeżeli ramię było pionowo, to światło było zasłonięte i dopiero światło pomarańczowe świeciło, kiedy dawaliśmy sygnał wolna droga ze zmniejszoną prędkością. Tak więc ta lampa, ona nie miała nigdy kolorowego filtra, tylko zawsze miała przezroczyste szkło, a z tyłu mleczny biały filtr, dlatego że z tyłu semafora z kolei mieliśmy widzieć właśnie mleczne białe światło. To jest ostatni etap tej pracy z lampami od pana Marka. Z tymi lampami było tak. Na jednym z facebookowych profili grup zajmujących się wymianą gadżetów kolejowych, takich archeologicznych, różnych kolekcjonerskich. Pani Monika napisała: mam 3 lampy kolejowe i podała ceny. Ceny były wygórowane, w związku z tym całe to towarzystwo, które się zajmuje takim handlem jakimś detalicznym, komisowym, amatorskim, wyśmiało w ogóle tę ofertę i stwierdzili, że w ogóle to jest bez sensu. Ale lampy jakoś przykuły moją uwagę. Napisałem do pani Moniki, napisałem: proszę pani, lampy są piękne, są bardzo ładne, ale cena jest nieadekwatna zupełnie do ich wartości. To są rzeczy ładne, estetyczne, ale one nie osiągają takich cen, ponieważ jest tego trochę w obrocie. Moja propozycja jest taka i taka. I zaproponowałem rozsądną, uczciwą cenę. Pani Monika odpisała: Panie Jakubie, o to właśnie chodziło. Chciałam wzbudzić zainteresowanie. Chciałam, żeby się odezwał ktoś sensowny, z kim się będzie normalnie rozmawiało. Nie chcę z tymi handlarzami mieć nic do czynienia. To są lampy mojego taty, który zbiera różne rzeczy, ładne, ciekawe. I chciał te lampy zbyć. Dostałem numer do pana Marka i w ten sposób z panem Markiem się spotkaliśmy. Spotkaliśmy się raz jeden osobiście. Pan Marek, dużo starszy ode mnie, pokolenie wyżej. Spotkaliśmy się w mieszkaniu na wysokim piętrze na Woli i zaczęliśmy rozmawiać. I spotkaliśmy się po to, żeby dokonać transakcji. To mogło trwać parę minut, ale coś takiego się stało między nami, jakaś taka nić porozumienia się zawiązała, że siedzieliśmy, nie pamiętam już teraz, chyba z 2 godziny, rozmawiając. Okazało się, że pan Marek jest pasjonatem lotnictwa. Służył w wojsku w lotnictwie. Ja w wojsku nie służyłem, mój stopień to jest szeregowy rezerwy, dlatego <laughs> później, ilekroć się kontaktowaliśmy na Messengerze, to zawsze ja jako niższy stopniem składałem panu Markowi meldunek. Panie Marku, melduję taki a taki etap wykonania prac. I pan Marek przyjmował ten mój meldunek. I pomimo, że spotkaliśmy się osobiście tylko jeden raz, potem mieliśmy cały czas ten taki miły, osobisty kontakt i każdą kolejną lampę pokazywałem panu Markowi i pokazywałem też pani Monice. Mówiłem: proszę państwa, jest kolejny egzemplarz. No i najdłużej zeszło z tą lampą semaforową właśnie. I ona została ukończona parę dni temu. I napisałem do pana Marka: Panie Marku, melduję wykonanie zadania. Trzecia lampa jest gotowa. I napisałem też do pani Moniki: Pani Moniko, melduję trzecia marka, napisałem już tacie. Na co pani Monika odpisała: Panie Jakubie, tata zmarł miesiąc temu.
No i no właśnie. Panie Jakubie, tata często o panu wspominał. Ja mówię, no ja też za każdym razem pracując przy tych lampach myślałem o panu Marku. Cenna znajomość, która mnie osobiście dała bardzo dużo. Znajomość z ciekawym, interesującym, niebanalnym, niezwykłym człowiekiem. Ponoć pan Marek też się cieszył ze znajomości ze mną. Pana Marka nie ma już wśród nas, gdzieś tam z góry spogląda na nas. Te lampy świecą teraz dla pana Marka. Łapmy kontakt z ludźmi ciekawymi, którzy są wkoło nas. Nigdy nie wiemy, ile my mamy czasu, ile oni mają czasu. Cieszmy się każdą znajomością. Bardzo jest mi z jednej strony smutno, że pana Marka z nami nie ma, ale z drugiej strony mam takie poczucie, że dobrze się stało, że spotkaliśmy się, że mogliśmy rozmawiać nie tylko o tych kolejowych lampach, ale też o innych kolekcjonerskich akcesoriach, o lotnictwie, o samolotach, o akrobacji lotniczej na bojowych maszynach. Panie Marku, dziękuję. Dziękuję. Dziękuję za to, że mogliśmy się poznać. Te lampy świecą dla Pana. Widzom i słuchaczom dziękuję za uwagę. Do zobaczenia.